Brygaderia. Miejsce dobrze znane. Tak jest, ostatni raz tu byłem w tamtym roku z magnesem F sześćset. I widzę, dość dużo się pozmieniało, bo tutaj ładna, dość duża wystawa jest towaru od dłuższego czasu. Nawet ktoś miedziuchę znalazł i zostawił. Tutaj jakaś taka o. Ktoś tak chyba wyławiał i nie zabierał, bo tu nawet jest stary gwóźdź. No. Ktoś chodził, zbierał, znaczy czyścił, ale nie zabierał. No, zresztą tu taka trawa jest po same klejnoty. I teraz bardziej tu by mi się przydały te gumowce niż ten magnes. No i teraz jestem ciekaw, ile ja tu tego towaru nawyławiam. Bo tu wtedy, pamiętacie, co rzut, to coś było na F sześćset. A teraz mam tego wyjadacza. Woda cieplutka. Woderki laserkowe od Mariusza. No, <laughs> tej szlaki to jest. To nie jest szlaka, to jest kawałek jakby śruby. Trzeba obić. Przydałby się coś do obijania. Ale jest tego. No dobra, słuchajcie. Nie będę was zanudzał. Jak się trafi coś konkretnego, fajnego, coś, co będzie coś przypominało tak jak to. Nie wiem, co to jest. Jakiś dzyndzoł. Jak coś fajnego znajdę, to będę wam kręcił, żeby was nie zanudzać, bo to będzie długi wtedy odcinek. Dobra, widzimy się później. Dzisiaj, kochani, ogólnie skupiam się nie na ilości. Hmm. Widzicie? Tak jak od jakiejś starej fajerki, drzwiczki czy coś. O, ja tu się chyba wypierdzielę dzisiaj. No. Teraz jakieś pręty, pręciki. Od groma. Od groma tego miału gwoździ. Na boczek tam kawałek aluminium znalazłem. Ręcznie wygrzebałem. Jest tego tutaj od groma. Tu chyba byłoby takie miejsce dobre dla początkującego. Nawet ze słabym magnesem. To zawsze jest jakaś frajda, jak się coś wyciąga z wody. Nie ma pustych rzutów, tylko coś się zawsze wyciąga. Nawet trafiłem. Ale tego jest. Tu coś jest. Tu wszędzie coś jest. Wszędzie coś jest. Dobra. Pogoda fajna, aż przyjemnie. Taką pogodę na magnesik. Dobra, jak coś fajnego wyłowię, to wam pokażę. Precelek. Na razie sam miał kamyki, te odlewy. Jest tego dość dużo. Tu jest chyba ta rura jakaś. Teraz to widać ją. O. <laughs> Tego tu jest masakrycznie dużo.
Tylko gorzej, że brzeg zarósł i nie mam jak sobie na brzeg wyrzucać. No. Opa. O, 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 o. Kawałek pręta. Kamyki. Powiem wam, uciekłem z tamtej z kaskady. A na tym słońcu to nic nie wyrobić. No, uciekłem sobie tutaj do cienia. Nieduży przewiew, przyjemnie. Na razie jakieś pręty wyciągam. Na razie nic takiego, co by mogło przykuć uwagę. Jakieś pręty, pręciki, gwoździe. No i tu jest najmniej tego, tych jakichś kamieni, odlewów. Tam jest najwięcej przy tych wiaderkach. No, a ciekawi mnie, kto tutaj latał. No na pewno nie Mariusz neodymowy, bo on... O, patrzcie. Stary klucz, case do skrzynki. Na pewno nie on, bo on by nie zostawił, on wszystko zabiera. A tutaj chyba ktoś z brzega rzucał i wyciągał. Może cenniejsze rzeczy zabrał, a żwir po prostu zostawił. Uratowałem zresztą przed chwilą ważkę, bo się topiła. To jest to taka ważka. Sknij sobie maleńka i pilnuj moich skarbów. Tych odlewów jest bardzo dużo. Powiem wam szczerze, to wystarczyłoby przyjść, pozbierać, to w zależności od skupu złomu, bo... Patrz, kolejny klucz. Już mam dwa case'y. No, dwa klucze, stare takie. Bo na przykład u nas w Piasecznie nie skupują tych odlewów. A podobno są skupy, gdzie to skupują, nie? Tylko dają wtedy mniejszą cenę. No ale wystarczy przyjść pozbierać, udać się na skup i zawsze na te piwo czy jakieś lepsze wino będzie, nie? O! Ciot wie, co tam jest. Może być płyta. Dużo takich właśnie, o, rzeczy znajduję. O, a jakoś mi się dzisiaj, nie wiem, dzisiaj taki dzień jest, żebym człowiek chyba sobie z chęcią poleżał nad wodą, a nie w wodzie. No, ale powiem wam, chłodna jest ta rzeczka. Chłodna, chłodna. Tak jak w jeziórce żeśmy z Mariuszem ostatnio latali. I jeziórka była o dziwo ciepła. Jakiś gwóźdź. Tak, tutaj wam powiem, że woda jest zimna. Łapki wsadziłem, to tak czuję tą wodę. No, szukam. Na razie najarałem się, że mówię, wyciągnę znów jakiegoś fajnego fanta. A tu na razie nie ma nic takiego.
Widzicie. Same jakieś pręty zbrojone. Ta. Nie ma nic takiego ciekawego. No ale kto nie szuka, ten nie znajduje, nie? Tak zresztą jak sam tytuł, w poszukiwaniu zatopionych skarbów. No dobra. Jak coś wydropię godnego uwagi, albo będzie mi się nudzić i będę chciał sobie z wami pogadać, no to włączę kamerę. Stara łyżka i od groma drutów. Od groma. No, o, jakaś ta woda taka spieniona zaczyna płynąć. A był spokój. Mam nadzieję, że nie spuszczają idzie. Sam, bo tam jakaś niewiasta idzie z jakimś chłopcem dziwnej maści. Pod drzewkiem, może coś pod drzewkiem będzie. No tak. Ta woda taka zrobiła się niezbyt czysta, bo nie, nie jest przezroczysta. Jesienią to pamiętam, jak tu byłem ostatni raz, to była ładnie przezroczysta ta woda. Ale magnes idzie pierwszy, w razie czego to wiecie. Uuu. Miał. O. Ach. Multum prętów. Pręty. Pręciki. No. Ach. Jeden Pręcisław. Pręcisławy. Tu coś takiego. Huh. Ach. Ja to lubię łapy wkładać do wody. Ja pod warunkiem, że jest ciepła. No i trzeba mieć rękawice, najlepiej. Bo jak coś będzie ostrego, no to najpierw wam rękawicę rozetnie, a później łapę. A jeśli jest bardzo ostrego, no to i to, i to wam rozetnie. Ja pierdzielę, ile prętów. Łyk. Zobaczcie, stara drewniana rączka i kawałek metalu. No. Tak jakby korbka na przykład od maszynki do mięsa, taka co się tak kręciło, nie? Coś takiego się wydropiło. A tu cały czas się wydrapia M O. Taka szlaka. Idę tam popatrzeć, bo w tamtym roku tam znalazłem kosę z C S G O. Idę w tym roku, zobaczę. Może tym coś się uda wydropić. Jezu, ale tego towaru tu jest. Masakra. Gwoździ, papiaków. Ach. Jest, dobra, idziemy tam. Zobaczymy. Tu są resztki starego mostu zresztą, widać.
Może coś się trafi. Na razie, na razie nic ciekawego nie ma, chociaż już w tym miejscu dość dużo rzeczy nawyciągałem. Róż, z różnymi magnesami tu latałem. Więc no i cały czas coś tu wychodzi. Tylko na razie nie ma nic takiego, wiecie, och, ach, ich, że aż majtki w dół lecą. To jest bardzo dobry stop stali. Na bok. Prawie się udało. Dobra, idziemy, szukamy dalej. O, tu jest ten piasek. Niby wody jest mniej, bo ta wyspa, tutaj co jest wyspa, ona była jak y, woda się na tym wylewała. A teraz wyspy nie ma, a jest mniejszy poziom wody. Tak. Tak jakby jakaś stara dziewiątka. Nie wiem. O, też coś tu jest. No dobra. Pręty, blaszki, gwoździe, od groma miału. Tego to tu nie brakuje. Nie. Uh. Jest tego siuwaru tutaj. Szukamy dalej czegoś. Może coś się fajnego wydropi. Jak nie dzisiaj, to może jutro, czyli w następnym odcinku przejadę się pod inny most, bliżej centrum miasta. Może tam coś będzie. Ta. Tam byłem raz tylko ze słabszym magnesem, to znalazłem wtedy żelazko. Takie co jest na duszy. A, płyta. Gruba płyta zbrojona. I magnes już wyniuchał. Magnes ma dobry nos. Tu też jest gruba zbrojona płyta. Tylko ręką dotknę, już wiem co to jest. Ta. To jest ten plus, że jak można rękę wsadzić, to wtedy już można wyczuć co to jest. Nie trzeba kopać i się męczyć. Ech. Później będę chodził z magnesem po trawie. Nie chcę się za każdym razem iść, zostawiać, tylko na... Uuu, śmierdzi woda. Może spuszczałem szambo, była taka fajna woda. No cóż, wrócę do teścia, to trzeba będzie się wykąpać po wodzie śmierdzącej. Nie, aż tak nie śmierdzi. Uuu, górski potoczek. O. Najgorzej, bo te wodery mają czuby zbrojone i nie wiem, czy łapie siebie, czy coś w wodzie. Tutaj jak jest ta kaskada, to jest rura. Tu jeszcze kołki są nawet. No coś tu jest, ale nie ma chęci. Ach, tak jak przypuszczałem, pręcisła. Nie ma takiego jakiegoś mocnego wzięcia, że wiecie, hapsnie i, i jest. Cienka blacha. A widzicie, to jest ostre. Źle złapiesz i, i połapie. No. Tutaj widać, gdzie ta rura idzie. Tam tu przez piach latałem, tam to brynza.
O. Jak górski potoczek. No. O, coś było. Pręty. O kurde. Bardzo dobrej jakości pręt znalazłem metalowy. Tak. Który ma... Który ma, o. Szkła. No, no to, o, to jest... To jest bardzo dobrej jakości. Stal. Ale powiem wam, tak se tu chodzę, chodzę. Czy by, że co by... Może tak. Czy jakieś fajne fanty, nie mówię coś cennego, tylko jakieś fajne fanty ogólnie, to raczej już tutaj się nie znajdzie. Chociaż zawsze istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że coś człowiek ominął. Jeśli chodzi o złom, no złomu to tu jest. To nie ma co ukrywać. Złomu tu jest od groma i ciuciut. Tylko no też nie ma takiego, wiecie, grubego złomu, że o, jak trzy podkłady kolejowe czy śruby. Tylko to w większości są gwoździe. Ale dla początkującego magnesiarza, yy, który nie idzie, żeby zarobić krocie, tylko idzie yy, zabić nudę i sprawdzić, czy to mu pasuje, to to miejsce w Tomaszowie jest idealne, bo w tym momencie przyjdzie, coś tam będzie wyciągał, zawsze będzie miał jakąś frajdę. Ja pamiętam, jak ja wyciągałem, a to pierwszego gwoździka, a to coś, a tu jakaś lampa stara. Zawsze coś się powyciąga i jest frajda. Najgorzej, jak ktoś kupi magnes i nic nie może znaleźć, wtedy po prostu człowiek się zniechęca. No co to może być? No, płyta betonowa zbrojona. I wtedy człowiek się po prostu zniechęca. Więc tutaj w Tomaszowie fajne miejsce, nie jest zbyt głęboko, no bo tak mniej więcej woda jest do kolan, tam jest w ogóle do kostek, więc tam można byłoby w gumiakach chodzić. No trzeba uważać, bo w niektórych miejscach jest tutaj wody po pas, ale to mało gdzie. No od groma jest skwarów, to jest kamień, to jest skwar. No. I tak jak powiedziałem, nie wszystkie skupy yy, to biorą. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, jak macie silny magnes, o, to jest coś fajnego. To mi się na przykład podoba. Widzicie? I to jest na przykład fajny fancik. Kurde. Eee, bardzo ważna rzecz, jak chodzicie z magnesem, ja na przykład mam magnesa siepacza, nie? To nawet nie ma, mówi, że nie.
Ale ogólnie jakikolwiek macie magnes i chodzicie na połowy, nie zabierajcie ze sobą telefonu ani portfeli z kartami. Dlaczego? Już wam mówię. Tak jak my w wodzie wyławiamy drobne rzeczy, pyk, pyk, pyk. Grubsze rzeczy najczęściej się opiera o kolano. Co jest przy? Telefon. Można telefon zniszczyć. W moim przypadku zniszczyłem sobie tylko głośnik, że jak z kimś gadam, to muszę brać na głośno mówiący, bo inaczej nie słyszę. Zniszczyłem po prostu głośnik. Eee, słyszałem u ziomeczka, któremu pożyczałem magnes, latał i miał po prostu przy sobie kartę. Coś tam miał jeszcze jakąś elektroniczną kartę do tych, do parkingu. Trochę elektronicznych takich rzeczy miał. I wszystko mu rozmagnesowało. Nadawało się, jak to się mówi, do wypierdzielenia. No. Idę teraz sam się przejdę. Trochę się lepiej czuję, bo powiem wam, był taki moment, jak zacząłem chodzić, było dobrze, tam zacząłem chodzić, zacząłem się słabo robić. Mówię, zaraz chyba wyjdę. Ale już jest, już jest lepiej. No. Więc jak czujecie, że wam się słabo robi, od razu z wody wy- wychodzić, od razu. Nie ma co siedzieć, bo A, pręty. A, pręciki. O kurde. O, nie wyciągnę. Ech. Sło, sło, o kurde, o, o. O, i za to kocham wakacje, ciepło. Wkładasz łapę, niuchasz. Wygląda jak... Nie wiem, co to jest. O kurde. Jak takie kostki, co są na ulicy, ale magnes to dość mocno przyciąga. No. Kurde, ciort wie. A nie jest woda czysta. Tak to bym wam... A zresztą. Ja oglądam, to i wy też możecie, czekajcie. Pyk, pyk. Zobaczcie, co tam jest. Uj, wodne nagranie. Łańcuch. Też dawno nie było.